Fundamentalnym zadaniem pracowników socjalnych jest niesienie pomocy osobom i rodzinom w trudnych sytuacjach życiowych, których zazwyczaj nie mogą same pokonać. Od 1990 roku pod koniec listopada przypada Święto Pracowników Socjalnych. W powiecie wejherowskim działa ich blisko 100. Pomagają, dbają, pracują na rzecz osób potrzebujących. To ciężka, niekiedy niewdzięczna, a bywa nawet, że i niebezpieczna praca.
Nie, można, musisz to rozgarnąć. Rozgarnij.
Zadania z zakresu pomocy społecznej, wsparcia rodziny i pieczy zastępczej na terenie powiatu wejherowskiego realizuje Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie oraz 10 ośrodków pomocy społecznej, w tym 3 miejskie i 7 wiejskich. Całodobową opiekę ponad 370 osobom chorym i niepełnosprawnym zapewniają 3 publiczne domy pomocy społecznej, 2 w Wejherowie i 1 w Strzebielinku. W tym roku uroczystości z okazji Święta Pracowników Socjalnych odbyły się w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Starosta wejherowski Gabriela Lizjus podkreśliła rangę wykonywanych zadań oraz trud i niekiedy poświęcenie, jakie w swoje obowiązki wkładają pracownicy socjalni. Podkreślając przy tym, że nie każdy może wykazać się taką wrażliwością, sumiennością i oddaniem, jak właśnie pracownicy socjalni. Nie zabrakło też podziękowań i nagród.